Gdy do domu symowego brata wprowadzili się nowi mieszkańcy, nikt nie przypuszczał, że przyjdzie im nominować już następnego dnia. Bazując na swoich pierwszych wrażeniach, do opuszczenia programu zostały wytypowane Rony oraz Jackie, która zostanie wyeliminowana? I znowu się spotykamy, jak ten czas leci. Witajcie serdecznie. Oto pierwszy odcinek eliminacyjny programu Promi Sim Brother. Program rozkręcił się na dobre, jednak dopiero dziś mieszkańcy poczują, o co naprawdę chodzi w Sim Brotherze. Wskutek pierwszych nominacji, o wasze głosy o swoje być albo nie być, walczyły buntownicza Jackie oraz rezolutna Rony. Która z nich opuści dom symowego brata, przekonamy się już dzisiejszego wieczoru za kilkanaście minut. Zanim jednak to się wszystko wydarzy, zobaczmy relację z dnia wczorajszego, czyli czwartego. Biedna Kamila padła ofiarą całkiem zabawnej intrygi przygotowanej przez resztę mieszkańców. Dzień czwarty, 10:03. Tom przygotował dla mieszkańców poranną sesję gimnastyczną. Zaczniemy może od takiej prostej rozgrzewki, by rozciągnąć trochę mięśnie. Proszę, powtarzajcie za mną. Bardzo dobrze, w prawo, w lewo. Ej, ale nie ociągać się. Tymczasem Rockwell postanowił zaspokoić swoją ciekawość. Te kamery mnie tak fascynują, że muszę sprawdzić, jak to działa. Wydaje mi się, że nie powinieneś dotykać tych kamer, symowy brat nie będzie zadowolony.
Rockwell, tu symowy brat, proszę natychmiast przestać bawić się kamerą.
Zepsujesz i będziesz musiał płacić za szkodę. Ja chciałem tylko sprawdzić, jak to funkcjonuje. Przysiady są dobre na uda, ale Jackie, wykonujesz złe ćwiczenie. Zresztą to wszystko jedno, byle ćwiczyć. Musimy rozruszać kości po tej ciężkiej nocy w śpiworach. Rony, czekaj, nie ćwiczysz już? Tak wiesz, to ja odpadam. Dla osoby z moją tuszą to trochę już za długo. Okej, najważniejsze, że dałaś z siebie wszystko. 12:20. Symowy brat ma dla Kamili niespodziankę.
Z okazji twoich imienin, symowy brat ma dla ciebie prezent, przepiękną suknię z najnowszej kolekcji Kolce Banana.
Ale super miło, że pomyślałeś. Czego Kamila nie wie, to to, że pozostali mieszkańcy otrzymali sekretną misję i muszą udawać, że suknia Kamili jest biało-złota, a nie niebiesko-czarna. Jeżeli będą na tyle przekonujący, że sama Kamila w to uwierzy, ich misja zostanie zaliczona.
Rony, Tom, zobaczcie. Zobaczcie, jaką piękną suknię dostałam na imieniny, jest cudowna. Te złote elementy idealnie pasują do twojej figury, a ta biel, coś pięknego, niezły prezent dostałaś, naprawdę do twarzy ci w tej bieli, zostaw ją sobie jako suknię ślubną. Ale przecież ta suknia nie jest ani biała, ani złota. O, Kamila, cześć Rockwell. O kurczę, ale masz odjazdową suknię. Uwielbiam kobiety w białych sukniach. Biel to kolor niewinności, a ty taka jesteś, ale ona jest niebiesko-czarna. Tomas, proszę cię, ratuj, co się stało? Pomóż mi, bo chyba postradałam już zmysły. Ta suknia jest niebiesko-czarna czy biało-złota? Piękna, dostałaś od symowego? Przecież jest biało-złota, nie widzisz? No to chyba coś ze mną jest nie tak, masakra. Hej Kamila. Słyszałam, że dostałaś suknię, ale nie sądziłam, że będzie aż tak olśniewająco biało-złota. To ty też? Oj, słabo mi, kręci mi się w głowie.
Kamila, tu symowy brat. Twoja suknia jest tak naprawdę niebiesko-czarna. Misją pozostałych mieszkańców było przekonanie cię, że jest biało-złota. Zadanie zostaje zaliczone.
Ha ha ha, mamy cię, nie wierzę, że dałaś się nabrać. Miałaś niezłe przerażenie w oczach, ha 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 ha, no to się odegraliście na mnie, bo pierwszego dnia ja wkręcałam was, teraz wy wkręciliście mnie. 16:05. Tomas i Rockwell rozmawiają o zbliżającej się eliminacji. I jak myślisz, kto ma większe szanse, by odpaść jutro wieczorem? Bo ja z całym szacunkiem, ale stawiam na Rony. Coś ty, Rony na pewno nie odpadnie, nie ma szans. Jestem pewien, że jutro pożegnamy niestety Jackie. Tom zabiera się za mycie naczyń po obiedzie. Obrzydliwe, myj je szybciej, bo nie mogę wytrzymać. Najbrudniejsze naczynia są akurat wtedy, gdy jest moja kolej zmywania. Noś kurczę, upierdliwa mucha. Mam ją. Tymczasem Kamila i Rony rozmawiają. Chciałabym otworzyć swój własny biznes, ale na nic nie mam pomysłu. Prowadzenie biznesu to bardzo ryzykowna gra. Dzisiaj nie wiadomo, co naprawdę zadowoli klientów, i potem kasa w błoto. Wiem, bo moja ciocia miała firmę pogrzebową. Niestety klienci nie chcieli umierać, i splajtowała. 17:11. W nagrodę za zaliczenie sekretnej misji mieszkańcy otrzymali piłkarzyki. Jest, ale bramka. No dajesz w lewo. Nie no, coś zacina. Graj, a nie marudzisz cały czas. Jak mam nie marudzić, skoro sam widzisz, że ciężko się obraca tymi piłkarzykami. Ha, kolejny gol. Kamila jest w pokoju zwierzeń. Pośmialiśmy się, zabawiliśmy, to było naprawdę śmieszne zadanie.
Ja mam piękną suknię, a teraz chłopaki mogą sobie pograć w piłkarzyki. Codziennie szykujesz dla nas coś zaskakującego. Rony oraz Jackie rozmawiają w ogrodzie. Powiedz, czy ty z tymi wszystkimi serialowymi przyjaciółmi przyjaźnisz się tak prywatnie? Oczywiście, tyle lat na planie serialu, zżyliśmy się jak rodzina. To miło. Ej patrz, czy to śnieg? No zobacz, zaczął padać śnieg, no naprawdę, ale heca, a jednak tej zimy jeszcze się pojawił. Ach, tylko popatrz, jaki wspaniały, każdy płatek zachwyca. A, psik, już mnie coś bierze. 19:21. Tomas zaprosił Toma na partyjkę szachów. Jak chcesz, to zaczynaj. Nie no, ty zaczynaj. Albo dobra, ja zaczynam. No i dobra, tylko pamiętaj, że ta gra wymaga pełnego skupienia i przemyślanych ruchów. No przecież wiem. To zrobię tak. Dama na D6. Tymczasem Kamila bierze relaksacyjną kąpiel w bąbelkach. Uwielbiam takie chwile jak ta, po prostu bosko. Rockwell podziwia swoje śnieżne dzieło. Spójrz na niego, czyż nie jest prześliczny? Może trochę wygląda jak niedorozwinięty, ale i tak jestem z niego dumny. Nie twoja wina, że spadło za mało śniegu, by go ukształtować. 22:12. Rony zamierza zaskoczyć Toma. Tom, przystojniaczku, zobacz, spójrz na mnie, co ty mi tu głowę zawracasz? Spójrz, jaką seksowną bieliznę założyłam specjalnie dla ciebie. Rany koguta dziewczyno, czy ty chcesz, żebym ja miał koszmary? No proszę, zgrywasz niedostępnego. Nie ma sprawy, ja to rozumiem, nie musimy się spieszyć. Nie musisz czekać, bo nie ma na co, wybij sobie cokolwiek z głowy, kobieto. W pokoju zwierzeń jest Tomas. Mija dopiero czwarty dzień, a ja mam wrażenie, jakbym tu był całe wieki. Nie żebym narzekał, ale to zamknięcie w czterech ścianach sprawia, że czas bardzo powoli płynie, poważnie. I jak nastrój przed jutrzejszą eliminacją? A dziękuję, jest nerwowo, ale jakoś daję z tym radę. To dobrze, mam nadzieję, że nie zostawisz mnie samego z Rony. To przykre, że Rony się stara, a Tom w ogóle nie jest zainteresowany. Co ja gadam, to się cholernie dobrze ogląda, haha.
A teraz pora przejść do załatwiania konkretów. Mamy przecież uczestnika do wyeliminowania. Przez ostatnie dni widzowie oddawali głosy na nominowanych, za co serdecznie wszystkim dziękujemy. Połączmy się z domem i przedstawmy wyniki. Uwaga mieszkańcy, tu Hugo. Rony. Jackie. Nadszedł wasz czas. Przez ostatnich kilka dni symowa publiczność oddawała na was głosy. Ogłaszam, że mieszkańcem, który zdobył największą ilość głosów i musi opuścić dom symowego brata jako pierwszy, jest Jackie. No wiedziałam, kurczę.
Jackie, zostałaś wyeliminowana. Masz 30 sekund, by się pożegnać.
Dziękuję za wszystko. I uważaj na siebie, dzięki ty też, trzymaj się. Trzymaj się Jackie, jesteś wielka, kochamy cię. Przepraszam, ale nie chcę się z wami żegnać z osobna, bo wiem, że się poryczę. Szkoda, że nie będę mogła już z wami tu być.
Jackie, musisz opuścić dom symowego brata, natychmiast.
Oj, no już wychodzę. Cześć wszystkim. Dzięki za oklaski. Witaj Jackie, witaj Hugo, usiądź proszę, okej. To opowiadaj kochana, co poszło nie tak, że tu teraz siedzisz. Po prostu nie miałam szans z taką gwiazdą jak Rony. Za dużo osób ją lubi, więc zwyczajnie przegrałam. W programie miałaś być twarda i zadzierająca nosa, tymczasem byłaś delikatna, że nawet nie chciałaś się pożegnać ze wszystkimi. Co się stało? Tamten dom potrafi całkowicie zmienić charakter, sama byłam dla siebie ogromnym zaskoczeniem. Jak wiesz, dostałaś 3 nominacje, jesteś ciekawa od kogo? Pokaż. Nominuję Jackie, Jackie, Jackie. Nie zamieniłem z nią chyba jeszcze ani słowa. Chcę sama schrupać te ciasteczka. Ona nie rozumie moich dowcipów. Ale się popisali, podali beznadziejne powody. Zadam zasadnicze pytania, kogo typujesz na zwycięzcę, a kogo chcesz tu zobaczyć następnym razem? Wygrać zdecydowanie ma Tom. A odpaść niech odpadnie Tomas, jest nudny jak flaki z olejem. Byłaś naprawdę świetną mieszkanką, zobacz jak zapamiętały cię nasze kamery.
Byłaś świetna, powodzenia, dziękuję. Panie i panowie, zróbcie hałas dla Jackie. I tym sposobem nasz pakiet celebrytów zmniejszył się do 5 osób. Kto odpadnie następny, przekonamy się wkrótce. A teraz zapraszam na wydanie ekstra, w którym Latoya będzie miała okazję dłużej porozmawiać z Jackie. Nie przegapcie kolejnego odcinka, czyli relacji z dnia dzisiejszego, w której jeszcze Jackie zobaczymy. Ja już się żegnam, dziękuję, że byliście z nami. I pamiętajcie, symowy brat patrzy. Wejdź na forum Centrum Symów, gdzie znajdziesz wszystkie nowinki dotyczące programu.